Hejka, z tej strony po prostu Tosia. Dzisiaj jest zamek Roszpunki, tak jak wam w poprzednim odcinku obiecałam. Jeśli nie wiecie, dzisiaj skończyłam pierwszą klasę. Jeśli chcielibyście wiedzieć, w każdym domku była niespodzianka. Była taka saszetka, się ją otwierało i patrzyło się. A ja akurat dostałam taką, takiego opaskala w sukience. Chyba za bardzo mu się to nie podoba. Możecie zobaczyć na jego minę. To jest paskal mój, a to jest paskal z Roszpunki. Czy oni, czyż oni nie są podobni? Napiszcie w komentarzu, czy bardziej wam się podobał ten paskal, czyli że od Roszpunki, czy mój paskal od Tosieńki. To są dwie roszpunki, ta jest mniejsza, ta jest większa. Ta ma przyszytą sukienkę, ta nie ma przyszytej sukienki, ta ma kwiatki, ta nie ma kwiatków. Ta jest pluszowa, ta nie jest pluszowa. I są różne porównania. Ta wam macha. Cześć! Mam na imię Roszpunka. A jak wy macie na imię? Teraz wam opowiem o drugiej więcej. Ta druga ogólnie miała innego warkocza, tylko mama zrobiła właśnie piękniejszego. Bo on był taki gdzieś zdziedziały. <laughs> Pewnie bardzo chcesz, żebym cię przebrała. Wow, ale teraz pięknie wyglądasz. Wyciągnę coś z szafy. O nie. Już się przebrałaś. Cóż, nie chciałem tego ubranka. Uwierało mnie. Tak jak mnie uwiera. Zapraszam na krótką historyjkę w mieście Roszpunki.
Pewnego jakże słonecznego dnia w mieście o nazwie Korona rozlegał się kolejny przecudowny dzień. Roszpunka zobaczyła na swojego kameleona i rzekła.
Paskalu, co ty tu robisz? Musimy iść do domu.
Wszyscy weszli do domu. Aż tu nagle Roszpunka zrobiła metamorfozę swojemu zwierzakowi.
Ale pięknie.
Nie chcę tak wyglądać.
Muszę cię przebrać.
Matko święta, jak ja wyglądam. Ja!
I tak właśnie wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Ukłon!
Ukłon! Pa!
Pa! I tak zakończyła się nasza historyjka. Bardzo była ładna.
Teraz rozwiążę quiz, czy dobrze znam właśnie tą piękną, cudowną bajkę Zaplątani.
Na początek coś prostego. Kim są główni bohaterowie? Roszpunka i Max, Flynn i Gertruda, Roszpunka i Flynn.
Roszpunka i Flynn.
Bardzo dobrze. Zaczyna się trudniej. W którym roku, miesiącu powstał ten film? dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, siedemnastego marca dwa tysiące szóstego roku, dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące szesnastego roku czy dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dziesiątego roku?
Hmm. Strzelam, że to będzie ostatnia odpowiedź.
Bardzo dobrze. Co się stało na tym zdjęciu? Teraz ja pokażę zdjęcie Wam oraz Tosi.
Dobra, no.
Tak wygląda zdjęcie.
Ja już chyba wiem.
Odpowiedź A. Roszpunka przychodzi do Flynna i chce, żeby zaprowadził ją do jej marzenia. Odpowiedź B. Roszpunka chce zabić Flynna. Odpowiedź C. Roszpunka jest wściekła.
Resztce.
Niestety, jest to A. Czy Gertruda podawała się za matkę Roszpunki, tak czy nie? Bardzo dobra odpowiedź. Czy lubisz film Zaplątani? Kocham, lubię, może być, nie lubię, nienawidzę.
Kocham.
To jest dobra odpowiedź. I zdaj się na los, wybierz sobie odpowiedź, którą chcesz.
Hmm.
Dobra. Czy Flynn i Roszpunka wrócili do prawdziwej rodziny Roszpunki, tak czy nie?
Tak.
Bardzo ładnie. Czy Flynn i Roszpunka zostali parą? Tak, nie czy nie wiadomo?
Tak.
Pięknie. Jak nazywa się ten koń?
Ten koń się nazywa Maximus?
A. Max, Mustang czy Mexis?
Max.
Bardzo dobrze. A kameleon z Roszpunki?
<laughs>
Pasmal, Paska czy Paskal?
Pascal.
Ostatnie pytanie. Jak miał naprawdę na imię Flynn? Jan Szczerbiec, Julian Szczerbiec czy Julian Rieder?
Julian Szczerbiec?
Brawo! Dużo wiesz o tym filmie, jesteś mistrzem. dziewięć na jedenaście. To jest twój wynik.
Dziewięć, myślałam, że jedenaście. No ale trudno. Zobaczcie! W tym właśnie domku brakuje dwóch postaci. Czyli że głupiej Gertrudy i Julka. Teraz idziemy na dół malować. Teraz postaram się wziąć jak najwięcej takiej farbki, żeby namalować krawędzie. Niestety nie mam czarnego. To jest mój szkic. Teraz go będę malowała. Te farby są jak galareta.
Tosia, powiedz, jakich używasz kolorów do malowania tego obrazka.
Do malowania obrazka na razie użyłam tego i tego. Zaraz będę może używać kolejnych. I znowu będę to pogarszać. Ten ogon mi się najbardziej nie podoba i twarz. Światełkami.
Lubisz niektóre piosenki z Roszpunki?
Yy, dawno ją oglądałam, więc nie wiem, jakie tam występowały.
A teraz coś nuciłaś.
To nie było z roszpunki. <laughs> Przy każdym malowaniu trzeba się ubrudzić, tak jak, tak jak się to ubrudziłam. Ale ja tu też robię jakby inne barwy. Tu robię takie jakby, nie wiem, czy ciepłe, czy zimne, ale bardziej ciepłe barwy, bo barwy są różne. Ciepłe, zimne, granatowe. Nie no, granatowych nie ma. Tak wygląda skończony kameleon. Jeszcze to robię. Zobaczcie, nawet z tej strony pokolorowałem. Skóry jeszcze nie. Kolejny odcinek już nie będzie serii zamków, znaczy będzie nadal trwała, tylko po prostu będzie dwa odcinki przerwa, albo jeden odcinek przerwa, bo pójdziemy razem wszyscy na Mazury! Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Tak jak roszpunka? Także ja tak. Zostawcie łapkę w górę, bla bla bla. Boli roszpunka kostka i nie może się Wam pokazać.